Mówimy tutaj o zmianie, noweli-, właściwie nowelizacji ustawy o zagospodarowaniu przestrzennym, która została wprowadzona przez rząd poprzedni Mazowieckiego w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I pamiętajcie, mówcie o tym głośno, nagłaśniajcie to, dlatego że jeżeli ktoś z Was, Waszych znajomych jest posiadaczem takiej działki budowlanej, to ona może w przyszłym roku okazać się być działką, na której nie wybudujecie domu. I teraz pyta pan, nie wiem, nie wiem, czemu tylko wydłużył rząd Tuska do... Przecież w ogóle mogli znieść ten przepis i po problemie. No to tak nie do końca. Wydłużyli czemu? Wydłużyli dlatego, że gminy oczywiście nie wszystkie sobie radzą, ale około siedemdziesiąt procent sobie poradzi i od pierwszego czerwca, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego te zmiany w większości gmin wejdą w życie. A dlaczego tego nie zmienili? Bo ma to sens. No chodzi o to, żeby z racji tego, że jak gminie płacisz podatki, to gmina ma obowiązek zapewnić Tobie pewne usługi społeczne, takie jak na przykład dowóz dziecka, takie jak na przykład odśnieżanie drogi gminnej do Twojej posesji, utrzymanie jej w należytym porządku. I tych obowiązków gminy jest szereg. I teraz chodzi o to, żeby nie było tak, że Ty sobie wybudujesz dom na końcu tej gminy, na końcu świata i cała gmina, wszyscy mieszkańcy będziemy się składać na to, żeby piaskarka jechała, odśnieżała na przykład dwadzieścia pięć kilometrów drogi tylko dla Ciebie, bo Ty, prawda, jesteś królem puszczy i sobie postanowiłeś ten dom wybudować. I, i, i chodzi o to, że ta gmina to dobro wspólne, ma dbać mniej więcej sprawiedliwie o wszystkich. I tutaj określenie tych odległości ma sens, bo wtedy działamy w społeczności, mamy określone zasady, gmina ponosi określone koszty, czy na utrzymanie, czy na dowóz, czy na wszelkiego rodzaju usługi, e, chociażby śmieci. I jest ok, bo mieszkamy sobie w zwartym, zwartym jakimś dookreślonym regionie. Natomiast gmina, jeżeli jest bogata, jeżeli ją stać na to, jeżeli ma taki plan rozwojowy, może sobie te odległości zwiększyć. Może to być na przykład odległość większa niż trzy kilometry, może to być pięć kilometrów od szkoły. Jeżeli gmina uchwałą zwiększy tą odległość, to to będzie plan ogólny, obowiązujący w tej gminie. Dlatego jak masz tą działkę, sprawdź koniecznie, co się u Ciebie w gminie wydarzy, żebyś nie został z ręką w nocniku, bo jest wyjście. Wyjściem tutaj na dzień dzisiejszy jest wystąpienie już o pozwolenie na budowę, bo jak będziesz miał to pozwolenie na budowę, to ono będzie ważne, uwaga, dwa lata. Będziesz miał na to, żeby rozpocząć pracę budowlane. Jeżeli rozpoczniesz, znowuż ten termin Ci się przedłuży. Także mówcie o tym, przekazujcie, polubcie, wysyłajcie ten film i sprawdzajcie, czy Wasze działki, czy działki Waszych znajomych będą w tym zakresie się zmieniać, czy nie. Czy będziesz mógł wybudować dom, czy nie, bo to ważne. Pozdrawiam Was serdecznie, Grzesiek Engelbrecht. Cześć.